Facebook huczy od wpisów sprzeciwiających się budowie południowej obwodnicy na terenie Wzgórz Piastowskich.
Czy Wzgórza Piastowskie będą drugą Rospudą? Czy to aby niezły sen? Nie wierzę, że tak nieprzemyślany, krótkowzroczny, a przez to żenujący pomysł mógł zajść do takiego etapu realizacji. Łapy precz od Lasu Piastowskiego.
Prawie cztery tysiące mieszkańców na razie wyraża swoje niezadowolenie w internecie, ale jak zapowiadają, bez protestów w terenie się nie obędzie. Obok przeciwników znalazło się także grono przychylnych planowanej budowie. Według nich miasto dzięki obwodnicy złapie drugi oddech.
I tam gdzieś będą tego wydarzenia, a do mojego jest zaproszonych na razie niecałe dwa tysiące. Ministerstwo przeznacza pieniądze celowo na dofinansowanie budowy obwodnic miast na prawach powiatu i można pozyskać osiemdziesiąt pięć procent finansowania.
Odpowiedzią na protesty przeciw poprowadzeniu obwodnicy przez Wzgórza Piastowskie jest również ta mapka.
Tu jest Ocha, tu jest Świdnica, to może się przesuwać i od tego będzie e, e, i temu będzie poświęcone całe studium. To jest ta druga I ona pokaże ten przebieg najbardziej właściwy.
Wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk tłumaczy, że w interesie miasta nie leży niszczenie wzgórz, a nowa droga ma je całkowicie ominąć.
Nie to wzgórze dwoma drogami. To nic się nie pogorszy, jak będzie trzecia. Natomiast to są wzgórza piastowskie. Obwodnica będzie za tymi wzgórzami rozpoczynała się i następnie będzie szła za kąpieliskiem w Ochli, a przed skansenem. I gdyby mieszkańcy wiedzieli, że idzie to terenem nizinnym, a nie wzgórzami, wówczas inaczej by się wypowiadali. Mamy amfiteatr, Górę Tatrzańską, e, wzgórze.
To na razie plany, które metr po metrze będzie analizowała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Protestują, jeszcze tak naprawdę nie wiedzą, nie mają wiedzy na temat szczegółów przebiegu, gdzie to będzie się
Na zlecenie Urzędu Miasta Generalna Dyrekcja przygotuje kilkanaście projektów.
Myślę każdej ze stron na, na tym, żeby opracować.
Anna Jakubowska zaznacza, że to dość skomplikowana operacja i trzeba w niej uwzględnić każde możliwe rozwiązanie.
albo na przykład w okolicach Świebodzina, gdzie mamy ileś tam przeszkód do pokonania, więc nie budujemy turystyczne, których nie chcemy niszczyć, degradować. Później te kilkanaście wariantów poddamy pod konsultacje społeczne, a więc już na tym wczesnym etapie to tak mniej więcej myślę, że będzie mogło ujrzeć światło dzienne w wakacje tego roku i do tych wariantów będzie można już zgłaszać uwagi.
Wstępne projekty zostaną przedstawione najwcześniej w czerwcu.
I, i temu będzie poświęcone całe studium. I ona będzie podstawą do starania się o osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania.
Pytanie, co okaże się ważniejsze: strategia dla powiększonego miasta czy głos niezadowolonych mieszkańców.